Marka Pierogi w Starym Domu wracają, są z nami i bodajże chyba od marca.
Tak, jesteśmy od 1 marca na powrocie. Summa summarum jesteśmy na rynku już od 1 kwietnia 2013 roku z przerwą 2 lat.
Tak. Pamiętam jeszcze z jarmarków bożonarodzeniowych, jak stoisko właśnie cieszyło się dużą popularnością, szczególnie przed świętami, kiedy wszyscy byli zajęci wszystkim, tylko nie pierogami, bo prezenty, bo coś tam, bo coś tam.
<laughs>
No niestety w tym roku jarmarku nie było, może w poprzednim roku, przepraszam. W tym roku mam nadzieję, że będzie jarmark i na to też liczymy chyba wszyscy, że ten biznes wróci na te jarmarki, stragany, targowiska, nie tylko, ale wszystkich spragnionych możemy zaprosić już do Was. Pierogarnia w Starym Domu mieści się w Starym Domu. Gdzie jest Stary Dom, to chyba wszyscy wiedzą, a jak nie wiedzą, to znajdą. Róg Wojska Polskiego i Sobieskiego albo Grunwaldzkiej, jak to woli. Jest Stary Dom, jest pierogarnia. No właśnie, pierogarnia, czyli co? Co robicie i co oferujecie swoim klientom?
Przede wszystkim pierogi, tak jak nazwa mówi. No właśnie jestem w trakcie, <laughs> bo pora obiadowa się zbliża, tak jak pan Krystian zauważył. Czekamy na telefony, czekamy na swoich klientów w okienku. Tak jak pan Krystian też wspomniał, Stary Dom. Mam nadzieję, że wszyscy wiedzą gdzie. Jeśli nie, no to będziemy starać się robić jakieś takie wow, szał, żeby jednak nas było widać, bo małe okienko gdzieś to jednak znika w tym naszym drewnianym domku. No i co? Polecamy 10-11 różnych rodzajów farszy.
Wow.
Także zapraszamy serdecznie, zawsze ktoś znajdzie coś dla siebie.
Wow. Pytanie, klient, który Was zaskoczył, albo może zamówienie, które Was zaskoczyło lub było takim, no, że tak powiem, przebiciem się przez niemożliwe, jakieś wspomnienia w tym zakresie?
Mam kilka wspomnień z zeszłej, jakby wcześniejszej działalności. Przyjechała właściwie do nas pani i zamówiła zamrożone pierogi, które pojechały do Norwegii.
O,
Mam klientów, którzy zamawiają do Luksemburga i do Niemiec, także mimo tej małej, ciasnej, że tak powiem, kuchenki, gdzieś ten rozrzut jest, tak? Mamy klientów, którzy no, gustują w tych smakach, jakie są. Poza tym teraz z nowości zaskoczeniem było, gdy podszedł do mnie, właściwie podeszła do mnie mama z synem, gdzie wcześniej przychodzili do nas na pierogi, syn uczęszczał do przedszkola na Grunwaldzkiej.
Zawsze przychodzili do nas po pierogi, bo syn nie chciał jeść w przedszkolu, on tylko zawsze po przedszkolu przychodził z mamą po pierogi z mięsem. Koniecznie musiały być z mięsem i on codziennie te pierogi jadł. Teraz po tej przerwie ujrzałam go w maseczce, taki duży chłop, mówię, Boże, no nie wierzę, nie? A on znowu przyszedł po pierogi z mięsem i tak się cieszył i razem ze swoją mamą, że wróciliśmy na rynek, nie? Także to jest bardzo miłe, bardzo, bardzo miło to wspominam.
Ja myślę, że po tych pierogach on tak rośnie i to jest chyba ten klucz do sukcesu, że jednak tradycja zobowiązuje i te dania tradycyjne, które mieliśmy od babci, dziadka, mamy, taty, kogokolwiek, kto nam coś przyrządzał w kuchni, nie tylko w przedszkolu i w żłobku, to jest właśnie klucz do sukcesu, że no owszem, dobrze, mogą być fani antyglutenu i tak dalej, natomiast powiem szczerze, jednak no, wszystko jest dla człowieka, tylko z umiarem oczywiście, ale fajnie, że takie właśnie przykłady z życia wzięte, gdzie klienci wracają, klienci szukają tej marki, tradycji, to jest fajne i wiem, że mam nadzieję i myślę z pewnością całą, że to się będzie rozwijało i na rynku będziecie jeszcze bardziej widoczni. I no właśnie, plany na przyszłość, mamy już coś w zanadrzu, czy na razie skupiamy się na bieżącej działalności?
Na razie skupiamy się na swoim, że tak powiem, starcie, z tym, że zauważyłam w ogóle tak po sobie, spontany są najlepsze. Teraz przez tą całą akcję lockdown, COVID i tak dalej, nie mogłam znaleźć pracy, więc postanowiłam, że reaktywujemy pierogarnię. Udało nam się to zrobić w przeciągu 2 tygodni, łącznie z załatwieniem wszystkich urzędowych spraw, więc myślę, że jednak spontany są najlepsze.
No to miło słyszeć, jednak te urzędy takie straszne nie są i jak ktoś chce i ma jeszcze możliwości i dużo zapału w sobie, to przeskoczy nawet góry przysłowiowe i chyba to jest ten klucz do sukcesu, że trzeba chcieć, próbować, no i przede wszystkim mieć ten fach w ręku, jak pani Agnieszka. Wiadomo, nie każdemu pierogi wychodzą w domu. Ja dzisiaj mam pierogi na obiad, tylko trochę muszę na niego poczekać, bo pewnie gdzieś koło 17 godziny lepi moja żona z mamą, także zobaczymy, czy równie pyszne, a może lepsze, nie wiem.
Na pewno, <laughs> z pewnością.
<laughs>
<laughs>
Kochani, myślę, że to jest dobry moment. Kolejny lockdown niestety jest już rzeczywistością, który ogłosił premier o godzinie 11, ale to jest dobry, dobry moment, żeby wspierać się lokalnie. I myślę, że lokalnie możemy wiele zdziałać. Ja wiem, że czasem Kupujemy w internecie i kupujemy zewsząd, ale spójrzmy, może lokalnie jest dany produkt, usługa i w tym momencie proponuję do pierogarni zadzwonić albo się umówić, albo po prostu się wybrać, bo te pierogi są i są dostępne, i są fajne jakościowo i cenowo również. Dla każdego coś się znajdzie. Pani Agnieszko, co poleciła Pani jeszcze osobom, które się wahają z własnym biznesem? Mają czekać, czy mają nie czekać i, że tak powiem, iść za ciosem?
Za ciosem. Od razu mówię, że za ciosem. Jeżeli ktoś chce być szefem sam sobie, to niech otwiera, niech się nie zastanawia. Takie jest moje zdanie. I to wcale nie jest takie trudne.
Dziękuję Pani Agnieszko.
<laughs>
No i myślę, że chyba większość z nas takiej odpowiedzi oczekiwała. Oczywiście wiadomo, że to nie jest czasem takie łatwe, ale kto nie ryzykuje, to nie pije szampana, więc chyba w tym szaleństwie jest metoda.
Truskawką od pani Machenki. <laughs>
W tym szaleństwie jest metoda i ja myślę, że zawsze warto iść do przodu.